Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Wróbel. Znajdujemy się dzisiaj w Mysłowicach, w centrali głównej firmy Bole w Polsce i w Europie. A za nami znajduje się nasz najnowszy nabytek, wtryskarka dwupłytowa o najmniejszym tonażu, jaki na chwilę obecną jest dostępny w naszej ofercie, mianowicie dwieście ton. Wtryskarka ta charakteryzuje się kilkoma bardzo ciekawymi rozwiązaniami. Część z nich jest zapożyczona z serii wtryskarek kolanowych E K S Evolution, takie jak bezpośredni napęd serwo na układzie plastyfikującym, czy też grzałki na podczerwień na cylindrze. Ponadto mamy dodatkowe rozwiązania w postaci standardowe, podkreślę, tensometry na każdej kolumnie, które przyczyniają się do zabezpieczenia formy i kontrolowania bieżącej siły zwarcia. Dodatkowo mamy zamontowaną samą ramę troszeczkę wyższą, dzięki czemu zyskaliśmy dostęp do sypni, czyli grawitacyjnego odbioru detali, przy czym nie potrzebujemy już robota, jak to występowało w każdej większej maszynie dwupłytowej z naszej serii. Dodatkowo ta maszyna charakteryzuje się też dużo mniejszą powierzchnią, jaka jest potrzebna do jej posadowienia, ponieważ w porównaniu do odpowiednika kolanowego jest ona o trzydzieści procent krótsza, co wpływa pozytywnie na jej posadowienie u klientów. Zachęcam do zapoznania się z tą maszyną. Będziemy ją teraz chętnie testować z klientami. Mamy już kilka wizyt zarezerwowanych, także zachęcam do rezerwowania miejsca i testowania. Jak widać, forma już jest jedna testowa założona, więc zapraszamy.